Witam, pokażę, jak przygotować drzewko ozdobne z ciasta drożdżowego. Do przygotowania ciasta będziemy potrzebowali 500 g mąki pszennej, ja mam poznańską, 210 ml mleka ciepłego, 2 jajka, 30 g drożdży świeżych, 40 g cukru, 60 g masła roztopionego, przestudzonego, około 30 wiśni z syropu lub kompotu osączone, mleko do pomalowania ciasta przed pieczeniem, cukier puder do posypania po upieczeniu. Najpierw przygotuję rozczyn. Do miski wkruszam drożdże, dodaję połowę cukru, około 50 ml mleka, łyżkę mąki, wszystko dokładnie wymieszam, przykryję ściereczką i odstawię w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około 15 minut. Rozczyn mam już gotowy, pięknie wyrósł. Teraz dodam pozostałe składniki. Cukier, przedtem zapomniałam powiedzieć o soli, dodaję szczyptę soli, jajka, pozostałe mleko i mąkę. Wszystko dokładnie wymieszam. Gdy składniki się połączą, dodam roztopione masło. Teraz dodaję masło. Będę jeszcze przez chwilę wyrabiała łyżką, aż masło ładnie się wchłonie. Na blat podsypany mąką wykładam ciasto i będę wyrabiała jeszcze przez chwilę dłonią, aż będzie ładnie odstawało od ręki. Gdyby zdarzyło się, że ciasto jest za luźne, to wtedy należy troszkę więcej podsypać mąką i dalej wyrabiać. Ciasto mam już ładnie wyrobione, odstaje od dłoni, miskę oprószam mąką. Ciasto wkładam do miski, przykrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 40 minut do wyrośnięcia, tak żeby podwoiło swoją objętość. Ciasto pięknie wyrosło. Blat podsypuję delikatnie mąką, wykładam ciasto, przerobię go kilka razy. Ciasto dzielę na dwie części. Jedną odkładam do miski i przykrywam ściereczką. Tą część podzielę na 11 kawałków. Z trzech kawałków ciasta uformuję wałki długości 15 cm. Z tych trzech wałków 15-centymetrowych wyplotę warkocz, tak jak się zaplata chałkę.
Warkocz ułożyłam na środku blachy od dołu, będzie to pień drzewa. Dwa kolejne kawałki ciasta wałkuję na długość 25 cm. Tak rozwałkowane zwijam jak ślimaczek. Układam przy pniu drzewa i od góry końcówkę nakrywam pień drzewa. I kolejny tak samo zwijam jak ślimaczek. Układam przy pniu drzewa, tylko końcówkę podkładam pod spód. I już mamy dwa ułożone. Teraz dwa następne, też na taką samą długość wałkuję 25 cm. Teraz zawijam tylko raz i układam na blasze. Z drugiej strony tak samo. Pozostałe dwa ciasta wałkuję też na taką samą długość wałki i nakładam jeden na drugi i zwijam ślimaczek. Końcówkę podkładam i układam. I z drugiej strony tak samo. Pozostałe ciasto dzielę na trzy części. Ciasta podzielę na 11 małych kawałeczków. Każdy kawałeczek wałkuję na długość około 8 cm. Zwijam, przyciskam i układam. Będą tworzyły koronę. Kolejny kawałek ciasta też dzielę na 11 części. Teraz układam kolejną warstwę, tak żeby delikatnie zachodziła na poprzednią.
Ostatni kawałek ciasta dzielę na 13 części. Tak samo rozwałkowuję, robię pętelkę i układam na złączu. Tak, żeby zachodziło na poprzednią warstwę. I dalej tak samo. I na środek dwa ostatnie. Drzewko jest gotowe. Teraz udekoruję go wiśniami. Wiśnie układamy w każdą pętelkę ciasta lub w co drugą. Ja włożyłam wiśnie w każdą pętelkę. Przed wstawieniem do piekarnika ciasto maluję mlekiem, szczególnie pień, żeby był ładnie brązowy po upieczeniu. Blachę z ciastem wstawiam do nagrzanego piekarnika do 180 stopni na środkową półkę. Drzewko jest już upieczone, piekło się około 23 minut w piekarniku ogrzewanym od dołu i od góry bez używania termoobiegu. Po upieczeniu drzewko posypuję cukrem pudrem. Po wystudzeniu drzewko można podnieść, bo wszystkie części ładnie się trzymają. Życzę smacznego.